Witam Państwa, cebula, plantacja cebuli z siewu wiosennego. Jesteśmy na tym samym polu co zawsze. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. E, cebula, proszę Państwa, ma już liść właściwy większy od flagi. Zaraz może się uda to pokazać. E, proszę Państwa, też e, są poszczególne rośliny pojedyncze, co prawda, gdzie zaczyna się najprawdopodobniej stymfylium, bo ta flaga jest taka przysuszona. Ona jest co prawda po przymrozkach, tak, ale e, tu na tym polu producenci właściwie mieli takie doświadczenie, że na początku maja gdzieś to stymfylium się zaczęło e, parę lat temu, e, jak tutaj zacząłem przyjeżdżać do gospodarstwa i e, uratowaliśmy tą plantację. Oczywiście jakieś tam straty w obsadzie były, więc myślę, że jak tylko zrobi się ciepło, gdzieś początek przyszłego tygodnia, signum, siarczan magnezu i niewielka ilość protektora, trzysta litrów wody, drobna kropla, żeby dobrze tą cebulę opryskać i powinno być w porządku, zwłaszcza że ma się zrobić na weekend majowy dość ciepło, tak? Proszę Państwa, jeżeli chodzi o chwasty, pole jest czyste, nie ma tutaj żadnego problemu, żeby jakikolwiek zabieg herbicydowy w tym momencie wykonywać. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.